Jezus pyta nas dziś, czego szukacie? Czego my szukamy? Czy szukamy Jezusa, czy szukamy samych siebie, swoich przyjemności, zaspokojenia swoich ambicji? Na czym najbardziej nam w życiu zależy? Czy to, co przyziemne, wystarczy naszemu sercu? Czy może gdzieś w jego głębi kryje się tęsknota za czymś nadprzyrodzonym, za życiem w Bogu? Bóg chce, żebyśmy Go szukali. Zaprasza nas słowami: chodźcie, zobaczcie, gdzie mieszkam. Każdy człowiek przychodzi do Jezusa z problemem swojego życia. Szuka w nim mistrza, który poprowadzi go drogami zbawienia. Jan Chrzciciel, gdy ujrzał Jezusa, odkrył w nim Zbawiciela i wskazał go innym. Oto Baranek Boży. Te słowa dla uczniów były jednoznaczne. Znaleźli tego, kogo szukali. Wskazał im go Jan Chrzciciel, oni wskazali go Piotrowi i każdemu z nas ktoś go wskazał słowem lub przykładem.